Siema, witam na kanale Alkoholowe. Dzisiaj zajmiemy się akcesoriami do baru. Pokażę Wam, jakich używam najczęściej podczas robienia drinków. Od wielu lat zakupy tego typu rzeczy robię z APS Polska. Na początek shakery używam tylko bostońskich, czyli takich klasycznych, do których drugą częścią zazwyczaj jest szklanka lub metalowa, mniejsza część shakera. Osobiście preferuję metalowe. Następne są tak zwane jiggery, czyli miarki barmańskie. Dwa nieodłączne elementy shakera, czyli strainer oraz fine strainer. Dosłownie tłumacząc, odcedzacz i sitko. Jedno z najważniejszych akcesoriów, wyciskarka do cytrusów. Bardzo polecam. Obieraczki, z których możecie wyciąć na przykład zesty jako dekorację do drinków. Osobiście polecam kupować najtańsze i co jakiś czas je zmieniać. Klasyczna łyżeczka barmańska, są różne długości. Szczypce do lodu, nóż barmański, bardzo dobry do przecinania cytrusów. Szklanica barmańska, w której możecie zrobić na przykład old fashioned i wszelkiego rodzaju drinki, których się nie szejkuje. Używa się jej razem z tak zwaną julepówką, która służy do odcedzania. Buteleczki do bittersów, aby można było dawkować kroplami. Wygodniejsze od tych standardowych dawanych do bittersów. Szpikulce do lodu wszelkiego rodzaju, nalewaki barmańskie, ułatwiają pracę z butelkami. Słomki metalowe oraz szklane. Od dłuższego czasu nie korzystam z plastikowych. Bambusowe wykałaczki do garniszy oraz szczypce ułatwiające dekorację drinka. Pora na produkty spożywcze. W tym przypadku puree z owoców oraz syrop z agawy od firmy Lord of Taste. Bardzo dobre, topowa jakość. Podobnie jak ich premium mixers, czyli toniki oraz ginger beer. Pora na szkło. Tutaj macie kubki tiki do drinków z tej właśnie kultury. Kolejne są highballe, czyli szklanki do wysokich drinków. Następne to tak zwane Collins Glass do drinków na przykład z ginem. Tutaj widzicie coupe glassy, czyli takie koktajlówki klasyczne oraz dwa kieliszki do margarity z grubymi nóżkami. Szklanki Rocks Glass, czyli takie do whisky. Wszelkiej maści kieliszki do szampana lub wina. Tu macie kubki metalowe do na przykład Moscow Mule lub Mint Julep. Bardzo charakterystyczne. Na koniec kieliszki do tequili czy wódki. Na dzisiaj to by było na tyle. Do zobaczenia. Alkoholowe. Siema.